Hejka, z tej strony Wikussia, właśnie zaczynamy kolejne części z oceniania kanałów. 7 osób się zgłosiło do ocenianiu ode mnie, więc zaczniemy z pierwszą osobą. To jest Wolf the Wolfie, ma 30 subskrypcji. Widzę, że <laughs> spoko. I zaczynamy z filmikiem pierwszym odcinek przez D z głosem. Zobaczmy jej reakcję. Widzę, że muzyka jest dobra. No widzę, że sprawdzasz YouTube. Sprawdzasz te kanały, którą wszystko stworzyłaś. No daję ci 20 na 10. Bo jesteś fajną fanką. A przy okazji, jesteś taką fajną fanką. Zasłużyłaś na subskrypcję na moim kanale. Dam ci dzwoneczek. No, proszę ode mnie. I możesz podziękować w moim komentarzu. Tak. Kolejną osobą jest Wariatek. Widzę, że ma 258 subskrypcji. No to bardzo dużo. I chciał, żebym ocenił kanał, więc spełnię ci marzenie. I zobaczymy pierwszy filmiczek z kamerzystą. Kamerzysta afirmacja, czyli taki piosenka. Zobaczmy, co ma taką muzykę mi dla mnie przygotował. Na razie jest czarny ekran. O, zaraz będą napisy. To ja nie wiem, czy będą widać. O, o, o. O, są teksty piosenek. Widzę, że zarobista piosenka się leci. To niezła piosenka, wariatek. No widzę, wariatek, że teksty piosenek się przydadzało. Daję ci 30 na 10, daję ci ocenę, wariatek. Z tego, co jesteś wariatem, zostawię ci łapkę i suba, wariatek.
Oby, mam nadzieję, że kiedyś zagramy w Block Strike, kiedy pierwszy raz zagrasz w Block Strike'u na tej chwili. <laughs> Oby. Koniec to Technics. Technics chciał, żebym jeszcze raz dał ocenianie kanału, więc dam mu szansę drugą. I zobaczymy filmik Block Strike z widzem opis. Właśnie subowałam kanał jego, więc pozdrawiam Technicsa przy okazji. Zobaczmy jego filmik opis z Block Strike'a.
David, I love you. Fucking love you. Fucking love you.
No, widzę, że gra z widzami.
Fucked me 4 times the other night, David. You've been inside me.
A przy okazji dam łapkę w górę. Suba już dałam w tej chwili. Z poprzednim części, czyli 10. Dałam mu suba.
4 times. It means something, David. 4 times. 24 hours a day.
No widać, że gra z widzami, więc pozdrów widzów Technics. No i mam nadzieję, że zagramy Block Strike'a i zagrasz ze mną kiedyś. <laughs> Daję ci 25 na 10. Przy okazji, wariacie. Kolejną osobą jest Lipton. Widzę, że Lipton też się zgłosił, więc Lipton, wariacie, dziękuję ci, daję ci łapkę, suba za niedługo ci dam. I zobaczymy na update 6.3.9 z Block Strike. Zobaczmy jego reakcję.
Ladies and gentlemen, step right up for another amazing banger by Lex Blaze and Dirty Paul. Touchdown to Heathrow, DP and B bro.
Widzę, że muzyka leci.
To a free show, look through the peephole. Everybody geeks, yo, need to get girl with an extreme. See six midgets that be fire juggling. Maybe it's just me, 'cause my mind is
No, gra w Bunny Hopa.
acting like a clown. Know what's going down every time that we down. Take a look through the peephole, yo, everybody's getting geek.
<laughs> Ale się skuł.
Let them leaks know that we turn the club into a freak show. Turn the club to a freak show. Turn the club to a freak show. Turn the club, yeah, we turn the club to a freak
O.
Turn the club into a freak show.
No, Lipton, widzę, że sporo się nauczyłeś, sporo się wygadałeś z Bunny Hopem, więc od tej chwili daj ci subskrypcję. Masz 65 subskrypcji, ode mnie masz. No i wszystkiego dobrego, oby na drodze do życia. <laughs> I masz 20 na 10, tak. Koniec to jest Berberg. Widzę, że Berberg ma 209 subskrypcji. No i widzę, że Berberg też jest zgłoszony, więc spełnię jego marzenia. Zobaczymy, jak versus 1 z Liptonem, czyli Berberg. 20 like. No jest zbite 20 like. To daję mu lajka 33.
No i przy okazji dam mu suba. Niech ma Wewerk. A przy okazji, jak jesteście dobrzy, to zapraszam do subskrybowania. Subowanie jest bardzo proste. Widzę, muzyka leci. Widzę, że z Liptonem leci. I u Liptona też byliśmy, więc spoko. Widzę, że z Liptonem gra, więc u Liptona też byliśmy. No i Werbek. Gratulacje, 50 na 10 ci daję ocenę. No super jesteś wariatem. Oby kiedyś zagramy z 1 vs 1, bo grałem z ciastkiem. Mam nadzieję. Kolejna osoba jest Kamilowski, też jest zgłoszony, więc daję łapkę. Za niedługo dam ci suba, jest 234, a za niedługo 235, więc zobaczymy grę w Fortnite. Czyli szukam teamu. O, widzę, że gra w Fortnite. No, mam nadzieję, że tak zagram kiedyś w Fortnite i nagram to. No, widzę, Kamilowski, że grasz w Fortnite. No, Fortnite to jest fajna ulubiona gra, więc daję ci za suba dla ciebie, Kamilowski. No, mam nadzieję, że spełnisz się swoim marzeniem i masz suba ode mnie. Mam nadzieję, że kiedyś się widzimy na Fortnite. Więc dla ciebie 60 na 10, jesteś na prowadzeniu. Ostatnia osoba jest Dominik XD, też jest zgłoszony, więc dam mu łapkę. Ma 88 subskrypcji, za niedługo 89, za niedługo dam suba. Zobaczymy Blockstack 1 vs 1 z 3. Widzę, że z kolegą gra. Zobaczmy jego reakcję. O, widzę, że to chyba ja jestem. O! <laughs> Widzę, że ja jestem na nagrywaniu Dominika. No widzę, Dominik, widzę, że nagrywałeś mi mój odcinek. Wariacie.
Daję ci suba, wariacie. Kurczę. Widzę, że masz nick ciastek, więc gorąco cię pozdrawiam. I dzięki, że nagrałeś ze mną, bo mam nadzieję, że kiedyś zagramy razem, ziomek. Z nową ekipą. To niezła muza. Wczoraj nagrałam z nim. Nie no, widzicie? Dominik wygrał. Wygrał. Graliśmy do 15. Graliśmy niestety do 15, więc graliśmy do 15 i wygrał Dominik XD, więc <laughs> gratuluję mu. Mam nadzieję, że kiedyś zagram z nim. Co nie, że mnie atakuje, cholera. No patrzcie na niego, jest wariat. <laughs> Jak się kampi wariat. No widzę, że pistolet ma taki dobry ziomek. O cholera. <laughs> Ciastek, jak mnie słyszysz, to się będziemy widzieli jutro chyba, bo nie wiem, czy będziemy grali razem. Ale następnym razem ja to wygram zwycięstwem na 15 punktów, wariacie. Łobuziaku.
Let me get it started. BB with the Robins, looking all retarded. BB sagging, fly like a dragon. Bitch, suck my dick.
<laughs> Ale dobre! <laughs> No Dominik, widzę, że nagrałeś ze mną. Gorąco cię pozdrawiam. Mam nadzieję, że kiedyś się zrywalizujemy jeszcze raz. Oby. No. To 7 osób doceniłam. Jeśli jesteście nowi, to zasubujcie mój kanał Wiktoria Mazur. Link w opisie. Macie w filmiku. No i dziękuję za oglądanie. A, jeśli ktoś jeszcze chce zgłosić się do mojego oceniania kanału, to napiszcie w komentarzu: ja chcę być oceniony przez ciebie. Napiszcie w komentarzu, czy chcecie jeszcze ktoś jeszcze ocenić chciał, więc spoko. No, tyle z mojej strony, trzymajcie się, widzimy się kiedyś jutro. Na razie i 3. Trzymajcie się.